Wow, przed wami są kosmetyczki, a dookoła mnóstwo kosmetyków. Fajnie! Rebeka ma tęczową, a Jill brązową. Wypróbujmy wszystkie malowidła. Akurat potrzebuję odświeżyć makijaż ust. Świetnie, kolor mi pasuje. Usta są takie piękne. Ja też chcę! Moja pomadka interesująco pachnie. Spróbujmy. Czekolada. Ale super! Mogę nawet pomalować tym usta. Pomadka jest czekoladowa, ale ma czerwony kolor. Ups, zepsuła się. No trudno. Wszystko zjem. Pycha. No twój czekoladowy makijaż to porażka. Ja potrafię zrobić naprawdę piękny makijaż. Pudrujemy twarz. Idealnie. A teraz bierzemy paletkę cieni. Ojej, jakie piękne kolory. Damy troszkę tego na powieki. Wow. Co ty robisz? Mogę zjeść nawet pędzelek. Ekstra, co? Smakuje nieźle. Mam też troszeczkę różu. Dam go na policzki. Wow, ten pędzelek jest mega smaczny. Ekstra. Jill, masz całą twarz w czekoladzie, to okropne. Spójrz na siebie. O nie, naprawdę mam całą buzię w czekoladzie. To jakiś koszmar. Muszę to zetrzeć. Wyglądam strasznie. Czemu płaczesz? Chociaż to rzeczywiście zabawne. Ale przynajmniej moje lusterko jest czekoladowe. Spróbujmy go. Jest pyszne. A ty nie masz nic do jedzenia. Zobaczmy, co jest w środku paletki. Wow! O rety! W środku są czekoladowe cukierki i mnóstwo galaretki. Jakie to słodkie! Mega! Och, też bym coś zjadła, ale nic nie mam. Jill, podzielisz się? Bardzo chcę spróbować. Może chcesz spróbować moich perfum? Pachną znakomicie. Okej, proszę bardzo. Smacznego. Ha! Jill, co ty zrobiłaś? Mam całą twarz w czekoladzie. To okropne. Teraz macie cały zestaw fryzjerski. Nożyczki, grzebień, a nawet suszarkę. Na pewno zrobicie super fryzury. Jill od razu chce spróbować. Wygląda na to, że twój zestaw jest prawdziwy. Nie wygląda jak czekolada. A co ma Rebeka? Chyba ma czekoladowe narzędzia, spróbuj. To na pewno czekolada. Czy już zazdrościsz Rebece, Jill? Ma takie pyszności. Przyjrzyjmy się grzebieniowi. Spróbuję nim rozczesać włosy. I ja też mogę rozczesać swoje włosy. Wow, świetny grzebień. Jill, a co tam jeszcze masz? To na pewno suszarka.
Służy do suszenia włosów, wiesz to, prawda? Tak jak robi to Rebeka. Ewentualnie możesz używać suszarki jako mikrofonu. Ona na bank działa, Jill. Jest mega mocna. Nieźle. Suszarka jest na pewno prawdziwa. Haha, przegryw! Moja suszarka jest z czekolady. Spróbujmy. Pychota. O nie, Jill się to nie podoba. Przykro mi, Jill, ale ty masz wszystko prawdziwe, a Rebeka ma czekoladę. Zróbcie sobie jakieś fajne fryzury. Będzie super. Co robi Rebeka? Nieźle. Ale Jill na pewno nie umie używać lokówki. Śmiejesz się ze mnie? Wiem, co zrobię. Loki trzeba podgrzać suszarką, prawda? No to podgrzejmy. O nie! Co ty zrobiłaś? Czekolada rozpuściła się na moich włosach. O rety, Rebeka ma czekoladową maseczkę do włosów. Jill, lepiej przestań, bo Rebeka zaraz się na tobie zemści. Więc uważaj. O rany, co to za fryzura? Rebeka, Jill chyba nie jest gotowa na takie eksperymenty z wizerunkiem. A, co to ma być? A teraz macie wielkie kubełki z kurczakiem KFC. To naprawdę super. Od którego zaczniemy? Jill ma chyba czekoladowy, a Rebeka prawdziwy. Spróbujcie i się przekonamy. Zaczynamy od Jill. No to jedziemy. To na pewno będzie pyszne. Spróbujmy pierwszej nóżki. Wow, to czekolada, a w środku jest płynny karmel. Co może być lepszego? Och, to jest przepyszne. A teraz spróbujmy kurczaka Rebeki. On też na pewno będzie pyszny. Rebeka postanowiła jeść nie rękami, ale sztućcami. Co za maniery! Jesteśmy pewni, że Rebeka to pierwsza osoba na świecie, która je kurczaka KFC widelcem i nożem. No dobra, przyznaję, to był zły pomysł. Będę jadła rękami. Tak jest łatwiej i nawet smaczniej. Wow, kurczak jest taki pyszny. Nie mogę się opanować. Rewelacja. Trudno przestać jeść. Och, jakie to smaczne i chrupiące. O tak. Wow, Rebeka, gdzie twoje maniery? Tu jest cała góra kości. Zjadłaś wszystko tak szybko? To niesamowite. Nie wiedziałam, że tyle się w tobie zmieści. Fajnie. Ale mam złe wieści. Ten kurczak był ostry. Zobacz.
O rety. Kurczak Rebeki był ostry. Zaraz źle się poczujesz. Jesteś cała czerwona. Wow, co za ogromny płomień. Co ty narobiłaś? Mamy na stole prawdziwe ognisko. O! Chociaż mogę usmażyć pianki. Będą pyszne. Rebeka, chcesz? Wow, Jill, ty zawsze znajdziesz rozwiązanie problemu. Czy to joystick? Super! Będziecie grać w grę. Jak fajnie. Rebeka ma czekoladowy. Pewnie jest pyszny. A Jill ma prawdziwy. Obydwie możecie spróbować zagrać. Zaczynamy. Wow, co za walka! Co za emocje! Muszę to wygrać! Jill, poddaj się! Nie ma mowy! O nie, Rebeka, twój joystick znika w twoich rękach. Widziałaś to? Jak teraz będziesz grać? Jill już zaczyna podjadać części twojego joysticka. O rany, Rebeka tak się starała, że joystick rozpuścił się w jej rękach. O nie! Nawet nie wygrałam! Doprowadzę walkę do końca. Zwycięstwo jest moje! <laughs> Wygrałam! Patrz! A ja! Co macie tym razem? To kola. Rebeka na pewno ma prawdziwą, a kola Jill wygląda na czekoladową. Spróbujcie! Jill chyba coś knuje. Rebeka, spróbujesz swojej? Okej, odkręcamy nakrętkę. Ja też tak potrafię, widzisz? I teraz spróbujmy coli. Butelka jest czekoladowa. Pyszna. A ja swoją po prostu wypiję. Świetna i taka słodka. Moja na pewno jest lepsza niż twoja. Dziewczyny postanowiły się przekonać, czyja kola jest smaczniejsza. Jill ma butelkę pełną czekoladowych drażetek, a Rebeka ma całą butelkę prawdziwej coli. To na pewno orzeźwia. Jill ma jeszcze czekoladową butelkę. Dziewczyny, uwierzcie mi, obydwie macie pyszną kolę. Tylko inaczej wyglądają. Nie musicie się kłócić. No uspokójcie się. Nie bądźcie takie uparte. Moja kola i tak jest lepsza. Nie, bo moja jest lepsza. Zaraz potrząsnę butelką. Ja też tak mogę zrobić. Widzisz? A masz! Nie, to ty oberwiesz. Moja kola jest lepsza. Nie, bo moja. Co tu się wydarzyło? Walka na jedzenie nie była najlepszym pomysłem. Jeśli podobało ci się wideo, to daj lajka, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!